Got a panic attack. Jump, jump the track. Boy, you better get back on the floor, floor, floor. Push my panic attack. Keep hitting it back. Boy.
Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym moim filmiku. Dzisiaj będzie to filmik z ulubieńcami stycznia. Wiem, że jestem chyba ostatnia, która nakręca ten filmik, ale jak wiadomo, lepiej późno niż wcale. Dodatkowo mam światło dzienne, już dawno, dawno nie kręciłam właśnie w świetle dziennym i strasznie się cieszę, że mogę to wykorzystać. A więc zaczynamy od ulubieńców, od pielęgnacji. Więc pierwszą rzeczą, która w tym miesiącu naprawdę bardzo mi pomogła, był to krem na każdą pogodę z Nivea. Jest to Nivea Baby. Ja używałam tego kremu pod makijaż. Bardzo fajnie się sprawdził właśnie w taką pogodę, jak mieliśmy na początku stycznia, czyli straszne mrozy, minus 15 stopni, dochodziło nawet do minus 20 stopni. Naprawdę uratował moją cerę przed odmrożeniem, przed wysuszeniem. On jest bardzo tłusty, ale ja mam cerę suchą, więc bardzo dobrze się mnie sprawdzał. Nic mi się nie rolowało na nim, długo mi się wszystko trzymało, naprawdę bardzo fajny, ale myślę, że dla cery właśnie tłustej się kompletnie nie sprawdzi, bo jest naprawdę bardzo taki klejący. Drugą rzeczą jest, co Wam tu pokazać najpierw. Następna rzecz, która właśnie uchroniła moje ręce przed wysuszeniem. Nie wiem, czy wiecie, ale ja mam straszny problem, jak temperatura spada po minus do plus 15 stopni jeszcze. Mam straszny problem właśnie z suchymi tutaj skórkami pomiędzy palcami. Po prostu pękają mi tutaj wszystkie na tych zgięciach skóra. Dodatkowo tutaj przy paznokciach mi pęka. No po prostu mam okropno, okropno właśnie problem z tym. Po moim ojcu, bo mój ojciec tak samo ma z tym problem. I właśnie fajnie uratował mnie ten tak jakby masło. To jest z The Body Shop. Wygląda on w ten sposób. To jest takie duo. Ja kupiłam to mniej więcej rok temu i tutaj to troszeczkę nie wygląda tak zbyt apetycznie, ale nieważne. Tu po tej stronie był zwykły taki balsam, takie masło po prostu z właśnie The Body Shop. Zwykłe takie, to jest w ogóle w zapachu wanilia, waniliowym. Więc tutaj było masło, a tutaj był taki dużo bardziej gęsty produkt od masła do stosowania na łokcie, na kolana, na stopy. Ja tego nie używałam, bo jakoś nie miałam zbytnio właśnie problemu z tym, z takim mocnym przesuszeniem właśnie tych okolic. Ale super się właśnie sprawdziło na moje takie odmrożone ręce. Ja ten produkt stosowałam właśnie na noc. Nakładałam sobie na ręce dużą, dużą ilość. Dodatkowo nakładałam jeszcze rękawiczki na ręce i tak szłam spać. I naprawdę, nie wiem, chyba minęły ze 3 dni i wszystko mi przeszło. Przestało mi pękać. Dodatkowo skóra była bardzo fajnie nawilżona, bardzo taka odżywiona. Naprawdę świetny produkt. Bardzo mi pomógł właśnie w tą zimę.
Kolejną rzeczą jest produkt, który ma związek z moją długą nieobecnością na YouTubie, ponieważ na pewno każda z Was przechodziła kiedyś wirusa opryszczki. Każda z Was miała opryszczkę gdzieś na ustach. Ja, jak na przykład nie mam opryszczki, to długo, długo jej nie mam. Mogę mieć na przykład teraz 2 razy do roku, ale jak już zacznie się, to po prostu z ust mi przechodzi na nos, rozprzestrzenia się na całych ustach. W zeszłym roku miałam opryszczkę na wakacje jakoś i dodatkowo miałam na całej twarzy, na policzkach, po prostu no, u mnie jak nie mam opryszczki, to nie mam, ale jak mam, to mam chyba ze zdwojoną siłą po prostu mnie atakuje. I jedyna pomoc dla mnie to jest po prostu łykanie antybiotyku Heviran. Miałam jeszcze pozostałość z zeszłego właśnie sezonu, z wakacji zeszłych, więc jeszcze nie było przeterminowane. I połykałam jakieś 5-6 dni i przeszło mi. Dodatkowo jeszcze stosowałam taką maść, jest to maść Tribiotic. Ja mam ją w takim dużym opakowaniu. To jest opakowanie, teraz Wam powiem, ile tutaj jest gramów. 14 gramów. To jest taki jakby antybiotyk, coś takiego, tylko że sprzedawany bez recepty. I normalnie to było w takich saszetkach jednorazowych, ale ja kupiłam sobie już <laughs> właśnie na te moje problemy z opryszczką taką dużą, dużą <laughs> ilość i bardzo fajnie pomagałam właśnie przy tej opryszczce. Troszeczkę wysuszało, ale nie do tego stopnia, na przykład jak wysusza mi nie Heviran, tylko Zovirax, to naprawdę bardzo mi wysusza całą okolicę tutaj, nie tylko opryszczkę, ale samo tutaj całą skórę po prostu dookoła. A to tego nie czyniło, a jednocześnie naprawdę bardzo fajnie działało na ten wirus, więc Heviran plus ten tribiotyk naprawdę u mnie zdziała cuda. No i opryszczkę miałam, nie wiem, tydzień czasu maksymalnie. Dalej następną rzeczą, to Wam pokazałam, następną rzeczą jest szampon. Ja Wam ten szampon pokazuję już po raz chyba trzeci, ponieważ naprawdę ja nigdy nie myślałam, że będę się podniecać jakimś głupim <laughs> szamponem do włosów, ale ten szampon jest po prostu dla mnie taki, taki fajny. Naprawdę żaden szampon u mnie się tak nie spisywał rewelacyjnie jak ten. Jest to taki zwykły szampon. Ja używałam różnych produktów do włosów. Używałam szamponów po 100, po 150 zł i po 50 zł i no różne, różniste. A ten szampon kosztuje około, nie wiem, 10 czy 15 zł, coś takiego. Jest to Joanna Naturia, szampon z odżywką do włosów przetłuszczających się i on jest z tatarakiem. Po prostu ten szampon działa na moich włosach, spisuje się rewelacyjnie. Moje włosy są odżywione po głupim szamponie. Są <laughs> odżywione, świetnie się układają, świetnie się rozczesują, są mięciutkie, błyszczące, dodatkowo wydaje mi się, że są takie rozjaśnione.
I naprawdę świetnie działa, nie przetłuszczają mi się włosy i dodatkowo jeszcze czuję, że po prostu te włosy dużo szybciej rosną. Myślę, że to nie jest taka autosugestia, że ja sobie to wmawiam, naprawdę tak jest. Używam go, to już jest moje drugie opakowanie i myślę, że do końca życia chyba będę go stosować. Dodatkowo ten zapach może się nie każdemu podobać, bo on jest taki ziołowy, ale strasznie jest uzależniający. Ja po prostu jak myję tym szamponem włosy, to czuję takie orzeźwienie, naprawdę lekko jakby miętą mi tak pachnie, nie wiem, świetny jest, naprawdę bardzo polecam go. I kolejną rzeczą jest produkt z Biochemii Urody. Jest to olej Monoi. Ja tego olejku nie używałam takiego, jak normalnie się oleju stosuje tam na włosy, czy na twarz, czy cokolwiek. Ja go używałam jako perfum. On ma przepiękny zapach takich kwiatów, jednocześnie to jest taki nieorzeźwiający zapach, tylko taki słodki, bardzo taki kojący, jakby mleczny. Ślicznie pachnie to. I właśnie tak brałam delikatnie sobie tutaj paznokciem, bo to jest niby masło, ale ono ma taką stałą właśnie konsystencję. Ręce mi się trzęsą trochę z nerwów. <laughs> Dawno nie kręciłam, dlatego. I on ma właśnie taką konsystencję. Brałam troszeczkę na palec, tak sobie o, między palcami rozcierałam. I na przykład tutaj za uszami albo gdzieś tam, gdzie po prostu gdzieś stosuję perfumy, czyli tutaj w skięciach wsmarowałam trochę ten produkt, naprawdę przepięknie pachnie. Na pewno nie trzyma się tak długo ten zapach jak normalnych perfum, ale naprawdę jest bardzo warty tego używania. Używam go i naprawdę czuję się tak jakoś kobieco bardzo, używając właśnie ten produkt jako perfumy. Naprawdę bardzo fajny i polecam Wam. Teraz powiem Wam troszeczkę o kolorówce i zacznę od twarzy. Używałam właśnie w tym miesiącu bardzo często kremu BB misha Perfect Cover SPF 40 PA i 3 plusiki. Ja mam go w odcieniu 23. On wygląda tak. To jest chyba ta mniejsza wersja, to mniejsze opakowanie. I jego jest tutaj, zaraz Wam powiem, 20 ml, więc to jest takie małe opakowanie dosyć. I tak jak może wiecie, ja używam, ostatnio zaczęłam używać tego toniku z kwasem mlecznym AHA. I jak wiadomo, trzeba się zabezpieczać przed słoneczkiem, więc czasami jak na przykład nie miałam czasu, żeby używać na przykład ten krem, dodatkowo jeszcze krem z filtrem, którego używałam właśnie z La Roche-Posay, to stosowałam po prostu ten krem, nakładałam na twarz i na to od razu nakładałam właśnie ten BB krem z Misha.
I tak jak mówiłam Wam, on ma SPF 40, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo duża ochrona. I te trzy plusiki też są ważne. Nie powiem Wam dlaczego, ale tak słyszałam, <laughs> że są ważne. Więc używałam zamiast trzech produktów, używałam dwóch produktów. Bardzo dobrze kryje ten podkład. Bardzo fajnie się stapia z cerą. To jest kolor dosyć ciemny, ale naprawdę nie widać żadnej różnicy w kolorach pomiędzy właśnie moją twarzą a szyją. Jak go nakładam, świetnie wygląda na skórze. Na pewno wymaga troszeczkę przypudrowania, bo on się delikatnie świeci, tak jak wiadomo, każde produkty właśnie z koreańskich BB kremów. Jedyne, co mi przeszkadza w tym BB kremie, jest jego zapach. Jest taki dziwny, taki trochę babciny. Nie podoba mi się ten zapach. No i on długo się utrzymuje właśnie na twarzy, więc to jest właśnie duży taki minus tego produktu dla mnie. Ale tak poza tym naprawdę bardzo fajnie się sprawdza u mnie. Nie zauważyłam jakichś rezultatów, nie wiem, nie zniknęły mi zmarszczki, czy tam, nie wiem, cokolwiek, <laughs> co powinien krem właśnie BB robić. No ale jak taki właśnie kosmetyk kolorowy super się sprawdza i naprawdę go polecam. Następną rzeczą, teraz Wam pokażę, a może dokończę twarz. Moim ulubionym różem w tym miesiącu był róż z Benefitu Coralista. Świetnie rozświetla cerę, bardzo ładny ma kolor, taki brzoskwiniowy, orzeźwia. Naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Myślę, że do każdej cery, i do bladej, i do ciemniejszej. On nie jest taki mocny. Można naprawdę mocny efekt nim zrobić, ale to trzeba naprawdę troszeczkę się namachać tym pędzlem. Pokażę Wam może tak. On ma taki kolor brzoskwiniowo-mleczny. Naprawdę bardzo fajny produkt i używałam go właśnie w tym miesiącu. Mam nadzieję, że coś tam widzicie. Więc tak, to jest właśnie ten róż i tak jak mówię, bardzo fajnie rozświetla, więc nie musiałam używać żadnego rozświetlacza. Kolejną rzeczą, również jak się śpieszyłam, to zamiast nakładać bronzer i róż, nakładałam jeden produkt. Jest to róż z firmy MAC w kolorze Sincere. Jest to odcień taki brzoskwiniowo-brązowy. Może na palcu Wam pokażę. Dosyć naturalny i naprawdę bardzo fajnie zastępował mi i bronzer, i róż w jednym. Więc i on jest kompletnie matowy. Bardzo fajny kolor, bardzo fajny produkt i pomaga mi właśnie, jak się spieszyłam. <laughs> Więc następną rzeczą będą oczy.
Powiem Wam, że tak zawsze psioczę na tą paletkę, na te cienie. Mówię, że są beznadziejne i że w ogóle ble, ale <laughs> używam jej. Jest to Sleek. Są to cienie ze Sleeka. I jest to paletka Oh So Special 658. Nie wiem, czy numerek ma coś, jakieś znaczenie. Odcienie wyglądają tak. Na pewno dobrze wiecie, jak one wyglądają, bo to jest bardzo znana paletka. I powiem Wam, że jak na przykład nie potrafię używać tych cieni z pędzelkiem, nie wiem, jakoś mi się osypują, źle mi się rozprowadzają, źle mi się rozcierają. Tak do makijażu dziennego po prostu nakładane palcem świetnie się sprawdzają. Długo się utrzymują cały dzień, nic się nie roluje, nie spływa, nie spada, nie schodzi, nie blednie. Naprawdę pod to nakładam po prostu jakiś paint pot, bazę i na to paluszkiem. Najczęściej właśnie to jest ten cień i ten pod spodem. Bardzo fajnie rozświetlają, to są takie delikatne właśnie dzienne odcienie. I czasami, no jak już tam pomęczę się trochę z tym <laughs> pędzelkiem, to nakładam jeszcze ten cień w zewnętrznym kąciku i czasami tym cieniem zaznaczam załamanie powieki. Wyszłam trochę z wprawy. Więc jeżeli chodzi o cienie, to jest właśnie ta paletka ze Sleeka. I dodatkowo jeszcze bardzo fajnie mi się sprawdzał jeden cień z MACa w tym miesiącu. Często go używam. Ja mam coś takiego, że na przykład jak nie używam jakiegoś produktu, to wystawiam go tak na sam wierzch mojej toaletki. I jak się śpieszę, łapię po prostu to, co mam tutaj na wierzchu i właśnie w ten <laughs> sposób korzystałam w tym miesiącu z tego cienia. To jest cień zielono-brązowy, opalizujący i on jest podobny do cienia Club z MACa, tylko że on jest taki bardziej tępy, bardziej taki suchy, mniej po prostu tego cienia się nakłada na pędzelek. O. I ma troszeczkę drobinek, ale tych drobinek jest nie widać na powiece. I fajnie właśnie wygląda. Bardzo często nakładałam jakiś jasny cień, dodatkowo nakładałam jakąś kreskę czarną kredką albo linerem. Wytuszowałam rzęsy i dopiero potem brałam pędzelek i delikatnie tutaj w samym zewnętrznym kąciku i troszeczkę w załamaniu właśnie nakładałam ten cień. Bardzo fajnie mi się <laughs> sprawdza w ten sposób. Naprawdę bardzo fajny kolor, ładnie powieka tak, ładnie wydobywał kolor oka. No i tyle. To jest właśnie cień, zaraz wam powiem, jaki on w ogóle się nazywa. To jest kolor Woodstock. Nie, <laughs> Woodstock. To jest kolor Wood Smoke. <laughs> I to jest wykończenie Frost. Jeszcze Wam pokażę na palcu, jak on wygląda. O.
Zaraz, wytrę rączki i wrócę. Mam nadzieję, że pochwalicie dzisiaj moje piękne loczki. Robiłam kiedyś właśnie tutorial z wałkami termicznymi i trochę mi to nie wyszło, trochę mi nie za bardzo zakręciły się te włosy. No to dzisiaj możecie zobaczyć właśnie jak to wygląda właśnie zakręcenie moich włosów na wałkach termicznych. Myślę, że efekt jest naprawdę bardzo fajny. Dobra, poprawię troszeczkę te włoski, żeby ładnie wyglądały, prezentowały się pięknie. Dobra, jestem dzisiaj troszeczkę za wesoła, ale okej. Nie jestem pijana, żeby nie było. A jest jeszcze za wcześnie. <laughs> Dalej, jeżeli chodzi o oczy, to w tym miesiącu bardzo fajnie sprawdzał mi się eyeliner z L'Oreala. To jest Super Liner Carbon Gloss. I to jest odcień Carbon Black. Wygląda on w ten sposób. Nie wiem, czy on jest dostępny w Polsce. Ja go kupiłam, zamawiając kilka produktów z firmy, ze stronki brytyjskiej HQ Hair albo Feel Unique, już nie pamiętam dokładnie z której. Nie jest on matowy, więc jeżeli ktoś lubi na przykład matowe kreski, no to się nie sprawdzi na pewno. Jest on błyszczący, daje taki połysk na oczach. Naprawdę jest bardzo, bardzo czarny. Ma taki aplikator. To jest taka gąbeczka. I zaraz Wam pokażę, jak on wygląda na ręku. O. Nałożyłam go grubą kreską, ale on jest w stanie zrobić właśnie i grube, i cienkie kreski. Zależy, jak ktoś tam lubi. Naprawdę bardzo fajnie się sprawdza u mnie. Często go używałam w tym miesiącu. Naprawdę godny polecenia produkt. I jeżeli chodzi o ostatnie dwa produkty. Dzisiaj w tym miesiącu jakoś mało mam produktów ulubionych, więc może będzie krótszy trochę <laughs> filmik. Więc w tym miesiącu używałam dwóch produktów do ust. Są to tak, pomadka i błyszczyk. Nie używałam ich razem, ponieważ ja jakoś nie umiem, nie lubię używać pomadki i na to używać jeszcze błyszczyka. Jakoś mi się wszystko rozmazuje i ten kolor, który daje pomadka, nie wychodzi tak, jak powinien. Więc używałam na zmianę właśnie pomadki z Sephory. Jest to pomadka w odcieniu Honey R20 i to jest Sephora Rouge. On wygląda w ten sposób. Ciężko mi jest oddać właśnie na zdjęciach czy w filmiku kolor tej pomadki. Jakoś te brzoskwinie, jak i czerwienie ciężko właśnie wychodzą na filmikach, ciężko oddać te kolory. Ale to jest odcień bardzo naturalny, taki nude brzoskwiniowy właśnie, mleczny, rozbielony, ale nie za jasny. Nie daje efektu takiego trupiego. Naprawdę bardzo, bardzo fajny jest i często go nosiłam w tym miesiącu. Nie ma on żadnych drobinek, żadnej perły, jest matowy, bardzo, bardzo fajny, naprawdę.
To jest taka moja chyba ulubiona pomadka, ostatnie takie odkrycie moje. Jeszcze Wam pokażę może na ręku. Nie, kompletnie. To nie oddaje koloru. Nie widać dobrze tego koloru. No cóż, musicie po prostu pójść do Sephory i sobie luknąć. A drugą rzeczą, którą używałam do ust, był to błyszczyk z MACa Cream Sheen Glass w odcieniu Fashion Scoop. Ja mam go w takiej edycji, to jest edycja świąteczna i to jest bardzo, bardzo jasny, mleczny odcień różu. Bardzo rozświetla usta i wybiela je, tak naprawdę bardzo fajny efekt daje, a jednocześnie nie jest taki bardzo nachalny. Ma aplikator taki gąbeczkowy. Teraz może go nałożę trochę na usta, to będziecie widziały, jak on wygląda. I te błyszczyki, te Cream Sheen Glass, one się nie kleją tak jak w inne błyszczyki z MACa. Są takie bardziej naturalne, bardziej takie ludzkie. Mogą się Wam na pewno spodobać. Więc kolor wygląda tak. I to wszystko. To jest mój cały filmik, to są wszyscy moi ulubieńcy w tym miesiącu. Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu, że Wam się przyda na coś, że nie jestem aż tak spóźniona. I zapraszam oczywiście na kolejne moje filmiki. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.